Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie kilka ogłoszeń i kilka spraw organizacyjnych. Po pierwsze, znowu jestem świeżo po bieganiu, bo postanowiłem raz na jakiś czas się Wam pokazywać. Będziecie mogli śledzić mój progres w ogóle w bieganiu, prawda? Widzieć, jak chudnę w ogóle. Bo tak, bo faktycznie minęły już 2 tygodnie, odkąd biegłem pierwszy raz i widzę bardzo dobre postępy. I zachęcam Was też, jeśli się zastanawiacie, żeby się w końcu wziąć za siebie, jeśli chcecie to zrobić, ale nie macie jakiegoś takiego bodźca, patyka, który by was uderzył, no to niech będę tym patykiem, więc zacznijcie biegać, czy zacznijcie w ogóle trenować, bo to jest całkiem fajna sprawa. Ja teraz eksperymentuję, dzisiaj pierwszy raz eksperymentowałem z interwałami zamiast normalnego takiego biegu aerobowego, no i zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi i gdzie mnie to doprowadzi i poinformuję was o swoich wynikach. No póki co jest to męczące zdecydowanie, ale niesamowite jest to, że po kilku minutach biegu, kilkunastu, 15 do 20, jestem teraz już mniej zmęczony niż po 5 minutach na samym początku, więc bardzo satysfakcjonujący jest ten progres. I też przy okazji testuję aplikacje komórkowe właśnie poświęcone bieganiu. Sprawdziłem już Nike Plus, trochę z nim pobiegałem, teraz sprawdzam Endomondo, który właśnie umożliwia interwały w wersji płatnej za 2 euro czy 3 euro, więc też wam powiem, jak to wszystko się prezentuje, jak tylko będę czuł się w tym temacie odpowiednio pewnie. A póki co dajcie znać, co myślicie o treningu interwałowym jako alternatywie wobec treningu aerobowego, czyli takiego biegania bardziej wytrzymałościowego. I jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli jesteście jacyś tacy, prawda, atletyczni, dużo ćwiczycie i tak dalej, to nie mówcie ludziom, którzy zaczynają, że słabo sobie radzą. Ja jestem na to odporny, bo jestem przyzwyczajony do tego, że ludzie w internecie piszą różne rzeczy, ale zawsze, zawsze jak gdzieś wpisuję, że dzisiaj przebiegłem 2,5 kilometra, to znajduje się koleś, który mówi, a słabo, ja biegam już od 5 lat i biegam 50, nie? No i wypchaj się, cieszę się, ale dla mnie cieszy moje 2,5 kilometra i pisząc takie rzeczy pamiętajcie o tym, że możecie tą drugą osobę zniechęcić. Nie mnie, bo ja się naprawdę tym nie przejmuję, ale jeśli ktoś zastanawia się, czy biegać i widzi takie komentarze, to wstydźcie się, bo robicie mu przykrość naprawdę, więc nie bądźcie tacy. Tylko cieszcie się, że sami macie dobrą formę. Dobra, następna rzecz, którą wam dzisiaj chciałem powiedzieć, to to, że w sobotę, jak ktoś chce, to będzie okazja się ze mną zobaczyć w Sosnowcu, czyli na Zagłębiu, nie na Śląsku, gdzieś tam w pobliżu, prawda, jakiejś zdemilitaryzowanej strefy między Ślązakami a Gorolami. I będę w Sosnowcu na imprezie, która się nazywa Game Day, Game Days chyba, gameday.com.pl, taka jest strona, możecie sobie tam zobaczyć agendę. Ja tam mam wykład o godzinie 18 coś. I można tam przyjść po prostu. Ja będę mówił o zwiastunach gier niezależnych, bardziej pod kątem game devu, czyli ludzi, którzy robią gry faktycznie, bo chcę opowiedzieć, jak można zrobić swój pierwszy zwiastun niskimi środkami i jakąś tam Powiedzmy, nie angażując w to jakichś wielkich środków, prosto po prostu i jak zrobić to dobrze po prostu zwiastun, którego ludzie nie wyłączą po 10 sekundach, więc to będzie temat mojego wykładu, a poza tym jeśli ktoś w ogóle lubi gry i się interesuje, to niech wpadnie na tę imprezę, bo tam będzie dużo wykładów ludzi, którzy zawodowo zajmują się grami wideo w tym czy innym aspekcie i bardzo dobra obstawa tam jest wykładowców. Więc wpadnijcie, a ze mną, tak jak mówię, będzie okazja się zobaczyć, przybić piątkę, możecie tam do mnie podejść. Co tylko będziecie chcieli. Zapraszam, bardzo mi miło będzie, jeśli się pojawicie. Więc w Sosnowcu wszystkie namiary znajdźcie sobie na stronie gameday.com.pl i na 99% będę zostawał też do niedzieli, więc wiecie, co to oznacza. Melanż w sobotę, więc zapraszam, jeśli ktoś ma ochotę. I to tyle tak naprawdę na dzisiaj. Być może powiem na tym wykładzie parę słów na temat web shows, ale to dosłownie minutkę na samym końcu, ponieważ to nie jest żadna, prawda, reklama, tylko po prostu wykład, który chcę wygłosić, żeby ktoś się czegoś ciekawego dowiedział. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie i możecie dać znać, czy przyjdziecie, to będzie mi bardzo miło. I tak, no i to tyle chciałem po prostu. Ja się naprawdę czuję dobrze biegając. Życzę Wam, żebyście również czuli się tak dobrze, jeśli zaczniecie ćwiczyć. Trzymajcie się.